No to co, dziewczęta, gotowi na kolejną przygodę wspaniałą, tym razem terenową. Jesteśmy na torze offroadowym w Modlinie. Próbujcie podążać za mną. Zapraszam, zachęcam. Przed nami pierwsza próba, czyli wykrzyż. No dobra, i żeby wjechać na wykrzyż, trzeba się na niego delikatnie wtoczyć. Ja się od razu uzbroiłem tutaj jak pancerfaust po prostu, czyli podniosłem zawieszenie, ustawiłem się w tryb kamienie, ale ja nie czuję nawet żadnych przechyłów nadwozia. Ten samochód wybiera te wszystkie kolejny, które mają, te doły, które mają po kilkadziesiąt centymetrów, także nawet mi układ kierowniczy nie zdąży zadziałać. Nieprawdopodobny skok zawieszenia w ręczu.
Niesamowite, słuchajcie, siedzę cały czas prosto, ale ta pneumatyka jest nieprawdopodobna, słuchajcie, ponieważ samochód normalnie jest w poziomie i tylko koła pracują. No i oczywiście wielowahacz też swoje robi, aluminiowy. I na przodzie, i na tyle.
Powiecie pewnie, że łatwa przeszkoda. No to popatrzcie na Forda.
U mnie nie ma czegoś takiego jak pneumatyka. U mnie jest zawieszenie, które jest takim zawieszeniem, wydaje się uniwersalnym. Zawieszeniem dużo prostszym, dużo...
O. Explorer. No i się naeksplorował na pierwszej przeszkodzie.
<laughs> No, na pierwszym dołku.
<laughs> Zawisł.
O.
Ale wisi, wisi, zobacz, tyle wisi.
No, on wisi. My nie wisieliśmy. Ty nie wisiałeś, nic.
I zobacz, ma napęd teraz na skrajnych kołach.
Zobacz, no. Ło!
No dobra, przeszedł.
Ale przeszedł.
Ale przeszedł.
Ale to jest w ogóle jakiś... O, widzę niebo. Uwielbiam te próby przeprawowe, naprawdę. To jest niesamowite, że na tym torze naprawdę można w bezpieczny sposób te samochody sprawdzić. Tu testują producenci, tutaj ćwiczą zawodowi przeprawowcy, offroaderzy, ale też i totalny amator znajdzie coś dla siebie.
O, tutaj kąt najazdu będzie istotny. W trybie offroadowym u mnie to 23,7 stopnia. Teraz widzę niebo. Teraz kąt rampowy to 21 stopni. A teraz kąt zejścia i kąt zejścia w tym przypadku to tam prawie 27 stopni. Spoczko, to w ogóle jest pikuś dla tego auta, słuchajcie. O! Tu musimy troszkę więcej. Widzę kurna niebo i tyczki i to wszystko.
Dobra. Kąt natarcia to 20,2 stopnia i zobaczymy, czy jest wystarczający, żeby podjechać po te nierówności. Czujniki parkowania się włączają. Natomiast absolutnie niesamowite i cudowne jest to, że w tym wozie nie brakuje mocy, nie brakuje tego momentu obrotowego. Dobra, delikatnie tylko dotknąłem.